Cześć, witajcie. szóstego grudnia, więc w naszej kulturze Mały Mikołaj. W ogóle wystawialiście buty na okno, czy jak? Dajcie znać ogólnie, jak to jest. No, najważniejsze, żebyście nie mieli wystawione butów za drzwi, ne? A jeżeli tak się okazało, że macie buty za drzwi wystawione, to może warto, kurde, jednak coś zmienić w życiu. Zapraszam. Kochani, tak właściwie znowu się ciekawie złożyło, bo na dzisiaj czytamy z kursu realizacji marzeń, a więc mojej drugiej książki. Nie pytajcie, generalnie jej nie idzie już kupić, chyba że gdzieś jakieś używki krążą, no to ewentualnie w ten sposób. Kurs ogólnie będzie jakby odświeżony i na nowo prowadzony, ale to jest już inny temat. Moi drodzy, to jest tak, tydzień czterdziesty siódmy, nie wiem, czy mamy teraz czterdziesty siódmy tydzień roku, ale na pewno coś około. Więc tutaj jest też taki krótki w czytaniu, ale taki solidny w robieniu ten tydzień. No i oczywiście może się to przydać na to, żeby jednak nam tych buciorów nikt za drzwi nie wystawił. A brzmi on tak, zamiana ról. Jeden z ciekawszych tygodni rozwijających empatię. Jak łatwo kogoś ocenić, chociaż nie masz pojęcia, jak byś się zachował w tej sytuacji. Ja bym to zrobił lepiej i szybciej. Źle to robisz, ależ proszę bardzo. Na ile to możliwe, zamień się rolami z ludźmi z twojego otoczenia. I teraz tak, kochani, przez pierwsze trzy dni zamień się obowiązkami w pracy, no na ile to jest możliwe, ne? Chociaż kurde w kwestii nawet robienia kawy, mycia kubków, cokolwiek, gdziekolwiek, co się, co idzie, starać się zamienić. Dawno, dawno temu żeśmy taki numer też w pracy na działach ludzi trochę zamieszali. Mo- było to technicznie możliwe, ale na, jakoś im pokora doszła, jak się zamienili rolami, ne? W takiej sytuacji, ale to jest stary temat. Przez kolejne cztery dni zrób to samo w domu. Jeżeli w twoich domowych obowiązkach leży wynoszenie śmieci, wychodzenie z psem, przekaż to drugiej osobie. W zamian za jej obowiązki, na przykład gotowanie obiadów i zmywanie naczyń. Jeżeli nie masz z kim się zamienić obowiązkami, to chociaż spróbuj sam w praktyce. Dzięki tym zabiegom gwarantuję ci, że w ciągu tygodnia zaczniesz doceniać to, co robią inni, i, a być może inni zaczną doceniać to, co robisz ty. Na ile to oczywiście możliwe, ne? Nie na zasadzie yy, żona yy, robi obiad, więc ja się zobowiązałem go zjeść, nie? A że ja zjadłem obiad, no to żona zobowiązała się umyć talerze. Yy, kurde, nie? Wiem, że zabrzmiałem jak szowinistyczna świnia, ale nie o takie zamiany mi chodzi, kochani. Naprawdę, na ile to jest możliwe, spróbować się zamienić. Bo to wiecie, ne? Takie siedzenie na dupie i gadanie, mm, bo ja bym tak zrobił, albo tak. Proszę bardzo, śmiało. Ja ogólnie tam często żeśmy w miarę, no tak w różnych sytuacjach z żoną, żeśmy się tam różnymi obowiązkami zamieniali, uzupełniali, wypełniali w różnej sytuacji. Ostatnio, kiedy no, żona moja trochę pochorowała i po szpitalach jeździła i tak dalej, no to to dosyć częste było dla mnie.
I daje to wiele do myślenia, takie podejście. Jeżeli w ten sposób podejdziemy, a że zbliża się czas świąt, warto kurde jednak tej rodzinnej empatii trochę złapać. Siądźcie, uzgodnijcie, ustalcie, co w tym tygodniu można zrobić, żeby tymi obowiązkami się jakoś zamienić. I proszę, dajcie znać w komentarzach, czy teraz, czy nawet za tydzień, w tym, pod tym filmem dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia, bo może to też innych bardzo inspirować. Mam taką nadzieję. Tymczasem dobrego dzionka życzę i do jutra. Cześć!